Dzień dobry, ludziska! Co tam u was słychać? Ja jadę teraz w tym samym kierunku co zawsze. Zauważyliście pewnie. Ostatnio tu bywam praktycznie codziennie. Dzisiaj jestem, wczoraj byłem i jutro pewnie też będę. Co się dzieje dzisiaj? Dzisiaj takiego w sumie nic wielkiego. Po wczorajszym dniu to po prostu dzisiaj naprawdę jest spokój. Nie wiem, czy też tak macie kiedyś, niekiedy, że robicie na przykład coś takiego, co wymaga od was myślenia, takiego, no po prostu pomyślenia, obliczenia kilku rzeczy, żeby coś ustawić, żeby coś zrobić. I kurde, i w takim momencie, gdzie myślicie, jest jakiś telefon, no nie? I ktoś, albo ktokolwiek wam coś przeszkadza, no nie? No przeszkodzi wam to, okej, raz się nic nie dzieje, nie? Robicie dalej, powtarzacie znowu to samo i za chwilę znowu ktoś wam przeszkadza. I już tak jesteście wybici z tropu, że po prostu, no, psujecie tutaj to, co robicie, no nie? Z tych obliczeń, bo albo źle coś zrobicie, albo nie zrobicie i to, co mieliście zrobić, źle wyjdzie, no nie? Ja tak właśnie miałem wczorajszy dzień chyba z 4 czy 5 razy po prostu, 4 czy 5 razy, no, źle zrobiłem to, co miałem robić. W sensie swój produkt, który wożę do ludzi. O, widzę, że tutaj w tym górnym sygnalizatorze, co jest na wprost, na tym wysięgniku, widzę, że naprawili, wymienili żarówkę. W sensie, tu jeszcze parę dni temu było tak, że połowa świeciła na czerwono, górna, a dolna część na ciemno świeciła, no nie? I dużo ludzi wtedy myśli, że wtedy w sygnalizatorze jest po prostu woda i dlatego dolna część jest ciemna, ciemniejsza niż górna część. A właściwie to jest nieprawda, bo z tych wszystkich sygnalizatorów starego typu, w sensie nie z diodami LED, które są, tylko żarówkami, no to tak się właśnie działo. A to się działo dlatego, że w środku są komory i odblaski. I odblaski albo mają jedną żarówkę, albo mają dwie żarówki. I teraz jeżeli się któraś z tych żarówek spali, jeżeli są dwie oczywiście, bo jeżeli jest jedna jak się spali, no to po prostu nie ma wtedy, nic nie świeci. A jeżeli są dwie żarówki, jedna żarówka się spali, no to to właśnie jest taki niby efekt tego, że tam niby jest woda w środku. A tak naprawdę wody nie ma, tylko po prostu nie świeci jedna żarówka. A, no i żarówki też nie są takie standardowe, jakie można kupić w sklepie, tylko to w środku to się nazywa wolfram, to świeci w każdym razie, wolfram, ale dobrze pamiętam. Jest po prostu dużo grubszy w tej żarówce, no ponieważ są wstrząsy, wiatry i tak dalej, to wszystko chodzi, po prostu to pracuje. No i jakby było takie cienkie, no to ta żarówka po prostu by się paliła co tydzień, trzeba by było po prostu te żarówki wymieniać. A dzięki temu, że są grubsze, no to to jest wtedy takie, no, dość dłużej wytrzymuje. Oczywiście już teraz się odchodzi od takich sygnalizatorów na żarówki.
LEDy teraz są bardziej popularne, bo wiadomo, mocniej świecą, lepiej widać i dużo więcej godzin po prostu wytrzymują. No, o sygnalizacjach też wam może kiedyś opowiem coś więcej. No teraz jadę akurat w takim kierunku, gdzie nie będzie ani jednej sygnalizacji, no więc nie ma co też mówić o czymś, czego nie będzie po drodze. Więc sukcesywnie w każdym odcinku, gdzie będę przy jakiejś sygnalizacji, będę wam jakieś ciekawostki opowiadał o sygnalizacji. O, widzicie, tu jest ten problem, o którym kiedyś wspominałem, z tym mostem. Jest tak wąski, no teraz tiry muszą po prostu czekać, bo się po prostu nie zmieści tir i drugi tir. Znaczy w sumie nie wiem, dlaczego on czeka ten tir, bo przecież same osobówki jadą, więc spoko, osobówka i tir się bez problemu zmieszczą, ale już tir z tirem to jest problem. Chcecie wiedzieć, o co chodzi z tym mostem, no to oglądajcie wcześniejsze odcinki. Tu gdzieś będzie link do tego odcinka, więc zapraszam do oglądania tamtego odcinka również. No, a to, co widzicie na wprost, te budynki, to jest budynek no to balsenu, lajkonika i tak dalej, i tak dalej. Tutaj te ciasteczka robią, kawę Inkę. Co prawda kawa, to w sumie nie jest kawa Inka, bo tak się jakoś przyjęło, że to jest kawa Inka, to po prostu jest Inka. Nawet nie wiadomo, czy to jest napój, czy co. Zauważcie, na pudełku nic nie pisze o tym, że jest to kawa, nic nie pisze, że to jest jakiś napój kawopodobny, nic o tym nie pisze. No, ale te budynki, to również o tych mówiłem, o sklepie fabrycznym też mówiłem w wcześniejszym odcinku, również zapraszam do oglądania. Zator, widzieliście? Zator 30. Nie wiem, czy kojarzycie, co w Zatorze jest. W sumie są dwie takie rzeczy w Zatorze, czyli tam ten cały park z dinozaurami ruchomymi i tak dalej, i tak dalej. W całej Polsce zresztą to są te takie parki z dinozaurami. Już po prostu się chyba no, przejada. Tyle tego jest w Polsce. Ale drugą rzeczą, którą jest w Zatorze, to jest pierwszy w Polsce w sumie taki park rozrywki z rollercoasterami, coś takiego. Znaczy wiem, że w Chorzowie jest, no nie? RollerCoaster jeden tam sprowadzony sobie z Anglii, jakiś taki używany, no nie? Ale tutaj w Zatorze jest całkowicie, całkowicie nowy park, od zera wybudowany. I teraz w tym roku również otwierają kolejne jakieś tam chyba 3 czy 2 rollercoastery. Powiem wam, byłem i naprawdę fajnie, fajne miejsce, gdzie można spędzić sobie miło czas. No wiadomo, no kolejki są do tych, no ale chyba w każdym tego typu parku w Europie czy na świecie są kolejki, także nie ma co narzekać, że tu są u nas kolejki. Jedną rzeczą, którą jest moim zdaniem nie tak by nie dograne, może tak w ten sposób może powiem, to jest jedzenie tam. No jedzenie, szczerze mówiąc, do bani jest, nie? Ciężko w ogóle znaleźć, jak się już znajdzie, to tam jest jakiś tam kebab, Jakieś tam frytki, czy co tam, nawet nie pamiętam, ale no to są chyba jedyne rzeczy, które tam można. Chociaż będąc, powiem, gdzie gorsze jedzenie w sumie było w parku miniatur, jednym z parków miniatur tutaj, co jest niedaleko zresztą Zatora. Tam to jedzenie po prostu... Wziąłem zapiekankę, zapiekanka kurde, dość taka cieniutka, to taka wąska, zapłaciłem nawet nie wiem ile kasy, ale przepłaciłem za tą zapiekankę, niedobra. Gofra wzięliśmy, no to z bitą śmietaną i owocami, no to gofer taki flak, taki naprawdę flak z wszystkich flaków, na tego nawalone tej bitej śmietany takiej, tej sztucznej, no taka wiecie, taka nawalona tego w cholerę i może takie dwa kawałki brzoskwini na tym. <laughs> Kurde, jakby człowiek nie chciał tego ugryźć, to upieprzy się tą kurde, <laughs> tą bitą śmietaną, to też chyba kosztowało 8 zł za takie kurwa gówienko, <laughs> za przeproszeniem, nie? Ale także tam było żarcie fatalne i tam nic innego nie było, tylko właśnie to i jakieś tam, no właściwie chyba tylko to, bo nawet tam niby była restauracja, ale tej restauracji też za dużo, może nie, no znaczy było to, ale za dużo nie było i nie wyglądało na świeże. Sorry, takie <laughs> odniosłem wrażenie, nie? Ale generalnie jeżeli chodzi o sam fakt, to park jest idealny, jeżeli macie dzieci, to taki park miniatur po prostu jest rewelacja. Jeżeli nie macie dzieci, to tam, no można powiedzieć, że oprócz labiryntu, to no w sumie to takie, no okej, nie? Nie zrobiło jakiegoś takiego wielkiego wrażenia. No fajne są miniaturki i tak dalej, ale no mówię, no trzeba mieć po prostu dzieci, żeby chodzić w takie rzeczy. Tam zresztą obok tego parku miniatur jest kolejny park dinozaurów. I co jest moim zdaniem kompletną klapą, jest wielki ogród, nie wiem ile tam hektarów tego jest, zrobione jakieś tam, zrobione z roślin, kwiatów, tak dalej, obraz papieża w Watykanie, nie? Jana Pawła II. Co z nieba, czy tam z satelity, super, czy z helikoptera, super wygląda, nie? Bo są zdjęcia, jak tak, ale co oni sobie myślą? Co oni sobie myśleli, kurde, tworząc to, że tam niby zrobili taki kopiec usypali z ziemi i oni sobie myśleli, że jak ludzie widzą ten kopiec, zobaczą po prostu całe to zdjęcie, co tam jest. A tam, kurde, wychodzi ten kopiec, a tam w ogóle nawet 1/4 tego, co tam jest, nie widać. Po prostu widać tylko kawałek czegoś i gdybym nie wiedział, że tam ma być obraz, to bym po prostu myślał, o, jakiś ogród, no fajny, fajny ogród, nie? Ale no okej. Obok troszeczkę dalej jest taka warownia, bo tam jest kolejny park tematyczny, warownia, więc poszliśmy do tej warowni.
Budynek taki wielki, no nie, tam był. Niby to zamek, nie? Pomyślałem, o to może z zamku będzie widać. Jest dużo wyżej, dużo, dużo wyżej niż kopiec, <laughs> bo kopiec nawet nie był, jak widzicie na przykład te słupy tutaj, co są oświetleniowe po prawej stronie, to ten kopiec może był do połowy, o, może był wysoki tak ten samochód, co jedzie przed nami, nie? Ten z plandeką. Tak, takiej wysokości był ten kopiec, nie? To jak myślę, że z takiej wysokości można zobaczyć wielki, kurde, obraz, który jest na ileś tam set hektarach, nie? No a warownia była, no wiadomo, że wyższa, no nie? Jak trzecie piętro jakiegoś budynku, ale z tego też nie było widać. Też nie było widać tego rysunku. Także stwierdzam, że ten park też klapa totalna. No a wy macie jakieś parki rozrywki, które polecacie? Jeżeli polecacie jakieś parki rozrywki, no to piszcie w komentarzach na dole. Chętnie się dowiem, co lubicie. Nie muszą być to w Polsce, mogą być za granicą. Moim na przykład ulubionym parkiem jest pod Barceloną w Tarragonie. Aventura? Nie, Aventura się nazywa. Teraz budują tam, doczepiają tak jakby Ferrari World do tego, czyli będzie park Ferrari, taki jak jest tam w Bahrajnie. Przynajmniej podobno, mam nadzieję. Więc jak wybudują ten RollerCoaster taki sam jak jest tam, to na bank tam jadę. Ale piszcie w komentarzach na dole, co polecacie. A no i przypominam wam o tym, żeby subskrybować. Bo jak 1000 osób się do czerwca uzbiera, to no fajny filmik z wyjazdu do Szwajcarii i do pierwszej na świecie fabryki czekolady. Istniejącej do dzisiaj, produkującej czekoladę z prawdziwego mleka, nie z proszku. <laughs> No zrobię taki właśnie filmik, także subskrybujcie, przypominam, żeby subskrybować. No i nie tylko dlatego daję to motywację do robienia tych filmików. Także proszę, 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 subskrybujcie.